Trudne sprawy.
Trudne sprawy. Ej, dobra, już się ogarniam, z tej strony Da Vedos. I w dzisiejszym odcinku przedstawię krótką tego jakże zacnego serialu. Trudne sprawy, serial paradokumentalny. Paradokumentalny, serio? Moda na sukces przy tym może się zachować. Produkcja serialu trwa od bodajże dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące jedenastego lub dwa tysiące trzynastego roku. Liczy aż dziewięćset dwadzieścia jeden odcinków. dziewięćset dwadzieścia jeden? Kto to ogląda? Oglądają to chyba ludzie, którzy się nudzą w domu. No teraz w trakcie epidemii, y, koronawirusa to nawet pasuje, ponieważ musimy siedzieć w domu. Nie myślałem sprawdzać statystyk oglądalności serialu, ale myślę sobie na potrzeby odcinka. Dobra, zrobię to. I z, z źródeł, które sprawdzałem, to wyszło na to, że serial ogląda około osiemset tysięcy widzów. Nie wiem, jaka jest liczba aktorów, która wzięła w tym udział, ale sądząc po liczbie odcinków i oglądalności, no wychodzi na to, że yy, sprzedaje się kicz. I to nawet bardzo dobrze. To nie jeden taki serial paradokumentalny. W przyszłości, może w najbliższym odcinku, będzie kolejny serial, mianowicie Dlaczego ja? Dlatego subskrybujcie kanał, by być na bieżąco, komentujcie i lajkujcie. Pozdro, do następnego odcinka, cześć.